Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wydawać by się mogło, że scena zwiastowania, o której za chwilę usłyszymy, jest nam już bardzo dobrze znana i nic nie jest już w stanie nas zaskoczyć. Niejednokrotnie słyszeliśmy tę perykopę biblijną, znamy ją niemal na pamięć. Wiemy, co powie anioł i znamy odpowiedź, jakiej za moment udzieli Maryja. Zatem może już czas spróbować posłuchać tej historii, jakby ona dopiero co wydarzyła się po raz pierwszy i nikt nigdy nam o niej nie wspominał. Tylko wtedy możemy dać się Bogu zaskoczyć, usłyszeć coś na nowo, odkryć Boga, który nie tylko wkracza w historię Maryi, ale także w historii pojedynczego człowieka i całej ludzkości, w moją historię. Zatem daj się dzisiaj Bogu zaskoczyć i Jemu poprowadzić. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W szóstym miesiącu Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret, do dziewicy zaręczonej z mężczyzną o imieniu Józef z rodu Dawida. Dziewicy było na imię Maryja. Anioł przyszedł do niej i powiedział: Raduj się, łaski pełna, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co znaczy to pozdrowienie. Wtedy anioł powiedział do niej: Nie bój się, Maryjo, bo Bóg cię obdarzył łaską. Oto poczniesz i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Będzie on wielki, zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. Będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwo nie będzie miało końca. Wtedy Maryja zapytała anioła: Jak się to stanie, skoro nie znam pożycia małżeńskiego? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i osłoni cię moc Najwyższego. Dlatego święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Oto twoja krewna Elżbieta pomimo starości poczęła syna i jest już w szóstym miesiącu, chociaż uważa się ją za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. A Maryja tak odpowiedziała: Jestem służebnicą Pana, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. W szóstym miesiącu. Ale w szóstym miesiącu od czego? Co się dzieje w tym szóstym miesiącu? Dlaczego ten szósty miesiąc jest tak ważny, że nawet Ewangelia mówi o nim już na samym początku?
W szóstym miesiącu, to znaczy w tym czasie, kiedy Elżbieta, krewna Maryi, jest już w szóstym miesiącu, będąc w stanie błogosławionym. Niebawem Jan Chrzciciel przyjdzie na świat. Ale również szóstego dnia, jak mówi nam Biblia, Bóg stwarza człowieka na swój obraz i podobieństwo. I teraz możemy powiedzieć, że to Bóg w sposób namacalny wkracza w historię ludzkości, sam stając się człowiekiem. Na początku to Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, a teraz to On sam staje się człowiekiem, podobnym do nas we wszystkim z wyjątkiem grzechu. Przychodzi do tego, co słabe, a nawet niegodne uwagi, pogardzane. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret. Do miasta w Galilei, do Nazaretu. W Biblii obie nazwy nie są okryte splendorem. Co o nich wiemy, z czym się kojarzą? Galilea, określana jako Galilea Pogan. Czy mieszkańcy Galilei mogli przypuszczać, że sam Bóg u nich zamieszka w łonie Maryi? Czy mogli przypuszczać, że sam Bóg pośle swego anioła do nich? Do miasta, z którego według wielu nic dobrego pochodzić nie może. A jednak Bóg objawia swą moc w miejscu po ludzku przegranym, skreślonym. Nikt się nie spodziewa, że tu może się dokonać jakiś cud, że tu może dojść do najważniejszego spotkania w dziejach ludzkości. Kiedy to Bóg zapyta, czy mogę tu pozostać? Czy ty się na to zgadzasz? Czy zgadzasz się na to, co po ludzku przekracza twe siły, twe rozumienie? Maryja słyszy wiele słów, których nie rozumie, ale w swojej prostocie i otwarciu wchodzi w dialog z aniołem. Pyta i otrzymuje odpowiedź. I chociaż słyszy słowa, które ją przerastają, których do końca nie potrafi zrozumieć, to je przyjmuje i wypowiada swoje fiat. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Ktoś może powiedzieć, Maryja nie miała wyboru, musiała się zgodzić. Wszyscy doskonale o tym wiemy. A jednak musimy sobie uświadomić, że mogła powiedzieć Bogu nie. Mogła to zrobić, mogła wybrać. I wybrała. Wybrała miłość, a jej fiat jest konsekwencją jej wyboru, wyboru miłości.
W trakcie dialogu Maryja słyszy słowa, że jest pełna łaski, błogosławiona, wybrana, że Pan jest z nią. Jest to ewidentny dowód na działanie Boga w historii. Anioł, którego imię Gabriel oznacza, że Bóg ma moc, Bóg jest mocny. Oznajmia Maryi coś, co sprawi, że ona sama znajdzie się w trudnym położeniu. Po ludzku patrząc, wszystko będzie wydawać się przegrane. Jako dziewica jest poślubiona Józefowi. Sama powie, nie znam męża. To zatem jakże to się stało, że jest w stanie błogosławionym? Gdy ludzie to odkryją, dla nich będzie tylko jedna odpowiedź. Maryja jest winna, zdradziła, zasługuje na śmierć. A jednak mimo wszystko Maryja mówi swoje fiat. Pozwala się wprowadzić w tę sytuację po ludzku beznadziejną. Dlaczego? Bo wie, że to Bóg jest tym, który ją prowadzi, że to Bóg jest tym, który ją wybrał, że to Bóg jest tym, dla którego niemożliwe nie istnieje i że to Bóg jest z nią. I chociaż ta historia wydarzyła się dawno temu, to Bóg każdego dnia przychodzi do nas ze swoim planem. Chce wkraczać w historię naszego życia. Chce wkroczyć w historię mojego i Twojego życia. Także tam, gdzie wszystko wydaje się być przegrane, gdzie żyjemy w ciemności. Bóg chce wkraczać w naszą Galileę, aby pośród ciemności mogło zajaśnieć światło, aby Jego moc objawiała się w słabości, bo dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Ale jednego nie może zrobić. Nie może zmusić nas do współdziałania z sobą. To od naszego fiat zależy, czy Boża moc objawi się w naszym życiu, czy Bóg się w nim narodzi, a my, czy będziemy gotowi zanieść Go do innych, tak jak Maryja idąca do swojej krewnej Elżbiety. A co jeśli by dzisiaj anioł przyszedł do ciebie i powiedział, że Bóg jest z tobą, że wybrał cię, aby powtórnie przyjść na świat? Zgodzisz się? Czy może już masz własny plan na życie i nie ma w nim miejsca na Boże zaskoczenie? Maryja, pomimo że na pewno miała własny plan na życie, pozwoliła poprowadzić się ścieżkami miłości w nieznane. A ty, komu dajesz się prowadzić? Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.